Dzień dobry albo dobry wieczór, bo nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, ale serdecznie witam na moim kanale Wróżka Ada i szczególnie zapraszam dzisiaj osoby urodzone w znaku ryb, bo ryby od 18 lutego będą rządziły, <laughs> jeżeli chodzi o znak zodiaku, bo słońce właśnie przejdzie w znak ryb. Luty jest tak, aczkolwiek krótkim miesiącem, ale jest podzielony między wodnika i ryby. I właśnie szczególnie dla ryb chciałam teraz skierować swoje życzenia. Wodnikowi już życzyłam, żebyście ryby poczuły spełnienie w swoim życiu, żebyście były szczęśliwe, żebyście miały dużo miłości, dużo pieniędzy, dużo wszystkiego, czego pragniecie. Spokoju być może, a może przyjaciół, a może jeszcze czegoś innego. Tego wszystkiego, czego pragniecie, żeby do Was przyszło. Za chwilę zrobię dla Was tutaj odczyt na luty. No i odczyt na luty, tak jak i każdy odczyt, jest tutaj odczytem ogólnym. Jest to odczyt ogólny, a więc nie z każdą osobą może rezonować, nawet byłoby dziwne, gdyby rezonowało. To nie jest możliwe. Zresztą pamiętajcie, to będę Wam do znudzenia powtarzała, że karty pokazują możliwości, a człowiek jak wybiera którąś ścieżkę, no to nie wybiera drugiej. I może się okazać, że w czytaniu było tak, tak i tak, ale się na przykład w połowie albo wcale nie zrealizowało, bo wybraliście inną ścieżkę. Po prostu. Dobra, to teraz zobaczymy, jakie możliwości, jakie kierunki mogą do Was przyjść w lutym, drogie ryby, ale zanim jeszcze pokażę Wam te karty, chciałam podziękować za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje. No i jeżeli ktoś chciałby czytanie takie skrojone na miarę, indywidualne, zapraszam do kontaktu przez stronę www.wrozkaada.pl. Tak jest po prostu najłatwiej. I teraz proszę o informację dla ryb na luty 2023 roku. Jakie tutaj tendencje, jakie kierunki się mogą dla Was pokazać, kochane rybki. Wrażliwe, bardzo emocjonalne rybki.
Bardzo fajny macie tutaj przekaz, bo on pokazuje pewnego rodzaju proces, a zawsze jeżeli jest proces, to znaczy, że jeszcze jakby kierunek tego procesu jest pozytywny, to jest bardzo dobrze. Może być tak, że wiele z Was żyje w takim poczuciu, że nie wszystko jest jasne, że czegoś się obawiacie, nie bardzo wiecie czego. Możecie mieć też poczucie, że inni nie do końca są z Wami szczerzy, albo też nie macie pełnej takiej gamy informacji, która by pozwoliła Wam na przykład podjąć jakieś decyzje, czy to życiowe, czy to zawodowe. Ogólnie życie takie podwodne i tutaj widzenie jakby spod tafli wody, to tutaj to jest zamazane, to nie jest obraz taki, jaki jest naprawdę, kiedy się wypłynie, więc tutaj może być dużo iluzji w Waszym życiu. Ale żeby sobie z tym poradzić, to warto jest tutaj dokonać pewnego rodzaju oczyszczenia umysłu, czyli zastanowić się, czym tak naprawdę dysponuję, co tak naprawdę jest w moim zasięgu, co jest moim zasobem, czego ja chcę, dokąd ja dążę i co przyniesie mi właśnie rozwój. I dopiero takie działanie jakby z wnętrza waszego mózgu przyniesie wam uwolnienie. Bo jeżeli cały czas jesteście gdzieś zaangażowane ryby w te takie niepewności, w te lęki, to może być tak, że wy z tego nie wyjdziecie, że po prostu przez cały luty będziecie się właśnie tak gdzieś tam taplać w tej wodzie i zastanawiać się, co będzie, co będzie, co będzie. Ale jeżeli poczynicie takie kroki i zechcecie podjąć wysiłek, żeby jednak sobie pewne kwestie uporządkować i nie na zasadzie emocjonalnej. Ja wiem, że wy jesteście bardzo emocjonalne, ale tutaj trzeba użyć twardych faktów. Faktów, po prostu faktów. Nie co ja czuję, tylko co ja wiem. Co ja wiem. I to dopiero zestawienie tych faktów może Wam przynieść uwolnienie. W tym sensie, że jeżeli stwierdzisz, że jest tak, tak, tak i tak, to Twoje lęki są niepotrzebne, bo Ty wiesz, na czym stoisz. I to przyniesie Ci bardzo dużą radość. Poczujesz się wolna, poczujesz się po prostu Uwolniona z tych wszystkich jakichś może ciemnych myśli, może trudnych. Ale jeżeli przejdziesz ten proces, a kluczowe tutaj jest właśnie spojrzenie na swoje sprawy w sposób taki nie przez pryzmat emocji, tylko przez pryzmat faktów, przez pryzmat umysłu, ale takiego bardzo racjonalnego umysłu. Czasami trzeba się będzie z tymi faktami konfrontować, bo na przykład wydaje ci się, że jest jakoś tam, ale to jest tylko i wyłącznie twoja ocena, a fakt jest zupełnie inny. Na przykład Jurek mnie nie lubi, a fakt jest taki, Jurek nie ma czasu, żeby z tobą rozmawiać. Rozumiesz, także tutaj masz bardzo dużo do zrobienia, ale tutaj taką gratyfikacją, tym bonusem jest to, że wyjdziesz z tego jakiegoś takiego niewłaściwego, zbyt emocjonalnego i fałszywego często myślenia. Zobaczymy, co karty wyroczni Wam tutaj, nie karty wyroczni, karty tarota Wam tutaj powiedzą. Tak się zafiksowałam w tych kartach wyroczni, a tutaj mamy przecież karty tarota i energie, które idą za kartami tarota. Proszę moich przewodników duchowych o prowadzenie. A tarota odpowiedź dla osób urodzonych w znaku ryb na luty 2023 roku. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. Zobaczymy, co może Wam tutaj przeszkadzać. Sobie troszkę przesunę. Co może być wyzwaniem, co może przeszkadzać, co jest pozytywne, co może być pomocne. To, co się może dziać w przeciągu całego miesiąca. I popatrzcie, mamy znowu kartę Księżyca. To jest ta sama karta. Oj, rybki, rybki, jesteście bardzo takie wrażliwe i zanadto tutaj, czasami zanadto popuszczacie wodze fantazji i takiego pójścia za tym, co ja czuję, a to jakby nie do końca jest dobre, nie zawsze. I rezultat. Fajne macie czytanie, bardzo fajne macie tutaj czytanie. Już Wam tłumaczę. To, co Wam nie będzie sprzyjało, czyli to, co może być dla Was wyzwaniem, to jest Za wszelką cenę udowadnianie swoich racji, czyli jakby bicie się, bij, zabij, ja muszę tutaj mieć swoją rację. Nie róbcie tego. Po co? Chodzi o to, żeby ta racja, to co się ma wydarzyć, to się po prostu wydarzy. I niezależnie od tego, jak bardzo będziecie tutaj starać się czy walczyć, to to, co ma do Was przyjść, to i tak przyjdzie, więc po prostu szkoda energii. Raczej zajmijcie się tym, co możecie stworzyć, wykreować, bo energia cesarzowej bardzo mocno kładzie nacisk na to, że ja czuję się osobą pewną siebie. Ja wiem, jakie jest moje cesarstwo, czym ja zawiaduję, jakie są jego bolączki, ale też jakie są jego zalety tego cesarstwa, ale też jestem osobą niezwykle kreatywną, taką, która może urodzić jakiś właśnie pomysł. Bo kto wie, czy z tego waszego takiego bardzo krytycznego myślenia nie urodzi się wam jakiś pomysł. To jest bardzo możliwe, zwłaszcza w świetle tej karty cesarzowej. I tutaj macie jakby w czasie trwania tego miesiąca takie energie, które oczywiście nie wszystkie muszą do Was przyjść, nie wszystkie muszą przyjść do Was wszystkich, ale jest powtórzona karta Księżyca, bo właściwie to jest karta jeziora, ale karta Księżyca tutaj jest prawie identycznie pokazana. Więc zwróćcie uwagę na to, czego się boicie. Zwróćcie uwagę na swoje wnętrze, ale nie dlatego, żeby wzmacniać te emocje, czyli żeby powodować spiralę lęku, że się boję, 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 coraz bardziej boję, tylko zobaczcie, co tak naprawdę Was wstrzymuje przed rozwojem, przed poczuciem szczęścia, przed tym, że ja mogę czuć się spełniona jako ryba, bo to jest karta spełnienia. Co mnie hamuje przed tym, żebym ja mogła się cieszyć z życia? Co mnie hamuje przed tym, żebym ja mogła spotkać kogoś, kto będzie moim przyjacielem albo być może moim partnerem? Co mnie hamuje przed tym, żeby mieć nowe pomysły tutaj? Pomyślcie nad tym. Przyjrzyjcie się temu. Dlatego powiedziałam, że nie chodzi o walczenie, nie chodzi o jakieś takie w lutym no, rzucanie się po prostu na taśmę, jak w biegu, tak? Że ja tu pierwsza muszę być i w ogóle. Wy się raczej przyjrzyjcie temu swojemu wnętrzu, ale jeszcze raz podkreślam, nie po to, żeby się egzaltować, żeby się ekscytować tym, czego się boicie, tylko żeby się przyjrzeć się temu, co jest gdzieś tam pod powierzchnią i wyciągnąć z tego wniosek, co tak naprawdę Was hamuje przed rozwojem, przed pójściem dalej, przed tym, żeby doświadczać miłości, przed tym, żeby doświadczać spełnienia zawodowego, życiowego i innego, przed tym, żeby coś nowego tutaj po prostu wymyślać albo pójść w jakimś nowym kierunku. O, tu jest bardzo duży nacisk na kreatywność. Są karty, trzy karty z arkanów wielkich macie tutaj, właśnie cesarzową, księżyc i świat. I one tutaj de facto nadają ton temu całemu czytaniu, bo mówią o tym, że ty się możesz, rybo, spodziewać tego, że właśnie będziesz szczęśliwa, że doznasz jakiegoś spełnienia, częściowo może już w lutym, a częściowo może troszkę później, ale zmierz się, skonfrontuj się ze swoimi lękami. Wypuść, jak to się mówi, trupa z szafy. Wypuść te lęki, przyjrzyj się im w świetle dziennym i powiedz sobie, kurczę, ale przecież to jest niewarte tego, żebym ja się tego bała. Fakty są takie, pomysły są takie, pomysły tutaj też są takie. Skup się na faktach, skup się na możliwościach. Zobacz, do czego chcesz dążyć. Bez lęku. Oczywiście, że może Tobie towarzyszyć jakaś taka ekscytacja, jakieś takie, czy to mi się powiedzie, czy nie powiedzie. To jest normalne, ale nie hamuj siebie nadmierną wrażliwością uczuciową, ani też nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, bo karta dziewiątki mieczy, dziewiątki buław też mówi o tym, że ja jestem wojownikiem. Rybo, ty nie jesteś wojownikiem. Owszem, możesz udawać wojownika, ale to jest tylko maska, którą zakładasz. Jesteś zbyt wrażliwa, zbyt delikatna na to, żeby iść po prostu jak przecinak, jak to się mówi, i mieć w nosie wszystko, co kto myśli. Nie, to się bardzo przejmujesz tym, co kto myśli. Dlatego zobacz, jakie masz możliwości realnie, jakie masz zasoby, z kim się przyjaźnisz, kto cię może wesprzeć, kto ci może coś podpowiedzieć. A rezultatem tego jest siódemka buław. I to jest, co prawda, karta mówiąca o tym, że ty będziesz walczyć z czymś, ale to nie jest walka taka tutaj aktywna. Ty się przygotowujesz. Jesteś w pozycji kwiata lotosu. Tutaj rzeczywistość napiera na ciebie, ale ty spokojnie siedzisz i myślisz, w którym to ja kierunku właściwie chcę pójść, co ja chcę robić, z kim ja chcę robić, jakie rzeczy chcę robić. To nieważne, że oni na mnie naciskają. Ja już się tego nie boję. Bo nacisk często łączy się z tym, że gdy czujemy się naciskani przez kogoś, to znaczy, że ten ktoś ma wobec nas jakieś oczekiwania. I jest czasami tak, że myślimy, jeżeli nie spełnię tych oczekiwań, to coś mnie ominie albo ktoś o mnie źle pomyśli. Ty zostaw to. Spójrz, czego ty chcesz, co chcesz wykreować w swoim życiu. Niech oni sobie naciskają, ty sobie spokojnie tutaj myśl, czekaj, a potem działaj. I spójrzmy, co karty wyroczni Wam jeszcze tutaj podpowiedzą jako rada, jako przesłanie na luty, drogie rybki. Rada, przesłanie dla ryb na luty 2023 roku. Rada, przesłanie dla ryb na luty 2023. I już patrzę. Oczyszczaj i aktywuj. Stwórz świętą przestrzeń. I to jest, słuchajcie, to, o czym cały czas jest mowa tutaj, zarówno w tych kartach wyroczni, jak i w kartach tarota. Oczyszczaj i aktywuj. Oczyszczaj się z jakichś iluzji na swój temat, na temat innych ludzi. Aktywuj to, co jest w tobie kreatywne, co jest w tobie wzrostowe, służące temu, że możesz osiągać cele różnego rodzaju. Stwórz swoją świętą przestrzeń. Ja bym powiedziała, że to jest ta karta radości, to jest ta karta świata, ale to jest też ta karta tej siódemki buław, tak pięknie pokazanej w tej talii, która mówi: moją świętą przestrzenią jest spokój. Niezależnie od tego, co się dzieje, ja wiem, co mam robić.
Kochana rybo, wrażliwa rybo, życzę Ci spełnienia wszystkich marzeń. Życzę Ci, żebyś stworzyła swoją świętą przestrzeń, żebyś rozprawiła się ze swoimi wszystkimi lękami, obawami, iluzjami, żebyś poszła drogą rozwoju, taką drogą, która doprowadzi Cię do spełnienia. Tego Ci życzę z całego serca. I pozdrawiam.